Wydawać by się mogło, że projekt Witaj w Polsce to wyłącznie zabawa. Wskazywałaby na to grafika, wskazywałaby na to muzyczka, ale to tylko sposób, żeby zachęcić osoby, żeby wejść głębiej. A jeżeli wejdziemy głębiej w zakładkę Poznaj, to okaże się, że na temat tego, co jest przedstawione na tych zabawnych rysunkach, można się dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć. I jest to wiedza absolutnie nie czysto zabawowa, ale bardzo konkretna. I o Babie Jadze, która jest symbolem Świętokrzyskiego, i o koziołkach poznańskich, i o ceramice bolesławskiej, czy o lajkoniku. Przechodzimy niżej, mamy obiekty, obiekty z całej Polski, bardzo starannie dobrane, o których również można się sporo dowiedzieć. Poniżej mamy potrawy. Każda potrawa z innej części Polski, niektóre świetnie wszystkim znane, a inne to takie dość tajemnicze, jak chociażby no, kartacze jak kartacze, ale powiedzmy paszteciki szczecińskie. Na ten temat więcej wiedzą ludzie ze Szczecina, a ci z południa to już nie do końca. No i na końcu, proszę Państwa, mamy instrumenty. Na ich temat można się również dużo dowiedzieć. O, tu wszędzie są bardzo ciekawe informacje napisane przez znakomitego etnografa, ale proszę Państwa, można również posłuchać na przykład harmonii pedałowej. Jeśli ktoś woli coś innego, proszę bardzo, złupcoki góralskie. A żeby całkiem zmienić klimat, posłuchajmy burczybasa. I tak, proszę Państwa, poprzez oglądanie i czytanie opisów pod obrazeczkami można zdobyć sporo ciekawej wiedzy i dowiedzieć się na przykład, gdzie się je kwosek z prażuchami, a gdzie się je grycoki, a gdzie cebularze. A ta wiedza będzie nam przydatna, jeżeli wejdziemy w zakładkę Zagraj. I tutaj przed nami nowe wyzwanie. O, na przykład wejdźmy sobie w motywy. Zadanie polega na tym, żeby odpowiedni motyw ułożyć na odpowiednim miejscu na naszej mapie Polski. Kto dobrze przeszedł przez zakładkę Poznaj i wczytał się solidnie, na pewno da sobie radę. A więc spróbujmy. Czarownica do Świętokrzyskiego. Czapka górnicza pewnie na Śląsk. Proszę zobaczyć, jak ją ciągniemy, jest czerwona, ale jak już jest na właściwym miejscu, robi się zielona. Kogut kazimierski, no przecież koło Kazimierza. Haft rzeszowski, no toż spróbujemy do Rzeszowa. Żubr to pewnie Puszcza Białowieska. Koronka koniakowska, no to gdzieś koło Koniakowa.
A parzenica góralska, no to pewnie u górali. I jeżeli ktoś to wszystko dobrze sobie wypełni, jeżeli poukłada wszystkie miejsca na właściwych tutaj pozycjach i na właściwych miejscach na mapie, to być może zapamięta raz a dobrze, że na przykład będąc w Zakopanem, to należy kupić upominek, na którym jest parzenica, a niekoniecznie wycinanka łowicka, którą owszem powinniśmy kupić, ale jeżeli będziemy w okolicach Łowicza. Więc cały projekt służy temu, żeby zapamiętać. Jeżeli komuś nie chciało się porządnie przeanalizować zakładki Poznaj Wszystkiego Poznać, oczywiście można się też bawić i pójść na zasadzie a nuż mi się uda i na przykład bierzemy wierzbę, jeździmy sobie tą wierzbą po całej Polsce, no nie bardzo nam pasuje i w końcu nam ta wierzba jako znak takiego Mazowsza i grajka, który pod wierzbą siedzi i smętnie gra, gdzieś nam ta wierzba tutaj utknie. Bierzemy leluję, jedziemy tą lelują po całej Polsce. No i w końcu gdzieś nam ta leluja na Kurpiach siadła. Jest nadzieja, że nawet osoba, która w ten sposób podejdzie do tej zabawy, czegoś się dowie i z jakąś wiedzą tę zabawę zakończy. Można grać tak jak tutaj graliśmy, dopasowując motywy. Można na przykład bawić się również w dopasowywanie potraw. I znowu niektóre potrawy są bardzo oczywiste, chociażby, prawda, z obwarzankiem nie ma problemu, możemy go umieścić w Krakowie. Podobnie będzie z oscypkiem, który tutaj gdzieś na Podhalu sobie będzie. No śledź można się spodziewać, że to się je gdzieś nad morzem. No ale proszę Państwa, tu się pojawia problem, co z tym pasztecikiem. Nie wszyscy wiedzą, że w Szczecinie potrawą regionalną są sławne szczecińskie paszteciki. A na przykład jak jedziemy gdzieś tam na Suwalszczyznę, no to trzeba byłoby spróbować pysznego stękacza. A więc ta zabawa pomoże nam również podjąć kiedyś decyzję, co zjeść, jeżeli gdzieś pojedziemy z dala od domu i będziemy chcieli spróbować lokalnej kuchni. To są takie elementy zabawowe, ale mamy coś też takiego poważniejszego, mianowicie jeżeli wejdziemy w zakładkę Posłuchaj, to możemy posłuchać opowieści o Polsce. Z jednej strony mamy tu osoby, które nie dość, że opowiadają o swoim regionie, to jeszcze opowiadają gwarą. One zaznaczone są za pomocą ust. O, proszę bardzo, możemy posłuchać.
Witajã baro serdeczno, jô sã zwiã Róman Drzéżdżón, jem Kaszëbą i jô bë chcôł wama terôzka òpòwiedzec taką jedną historiã ze wsë Gnieżdżewò na Kaszëbach.
Ale możemy posłuchać sobie też tutaj niżej, o, żeby było dla odmiany, proszę bardzo.
Nazywam się Tomek Słodecka, siedzę w Zębie, a pochodzę niedaleko z Arendy. Jak ja był małym chłopcem.
A co ma do powiedzenia pan Góral, to proszę sobie już posłuchać samodzielnie. Więc oprócz osób, które posługują się gwarą albo językiem śląskim, tak jak pan Kulik na Śląsku, możemy również posłuchać bardzo wybitnych polskich intelektualistów, humanistów, którzy opowiadają nam o swoich regionach, w którym żyją. Mamy przyjemność na przykład posłuchać w Krakowie pana profesora Jacka Purchlę. Na Śląsku pan Karol Maliszewski opowie nam o tym, co się dzieje na Dolnym Śląsku, w Górach Sowich, jak tam osoby postrzegają swoją tożsamość. Z panem Mariuszem Urbankiem będziemy poznawać Wrocław, potem przenosimy się do Poznania i Wielkopolski, o której opowie nam profesor Łazuga. Pani profesor Inga Iwasiów opowie o tym, jaka jest tożsamość Szczecina, a o tym, jak osoby na Pomorzu Zachodnim upatrują swoje korzenie w czasach słowiańskich, opowie pan Igor Gurewicz. Następnie przenosimy się na Pomorze Gdańskie i tu o Gdańsku opowie pan profesor Stefan Chwin. O Sejnach i okolicach i o pograniczu opowie Krzysztof Czyżewski. Dżemil Gembicki, Tatar z Kruszynian, opowie o polskich Tatarach, a Tomasz Samojlik, autor tych pięknych ilustracji, którymi się tutaj cały czas możemy zachwycać, a zarazem doktor biologii pracujący w Puszczy Białowieskiej, opowie o Puszczy Białowieskiej. Wreszcie zjeżdżamy do Lublina, gdzie pani Joanna Zentar opowiada o tożsamości Lublina. O Warszawie opowiada poeta i warszawiak od urodzenia Piotr Matywiecki. Natomiast o Łodzi pani Marta Madejska, autorka książki o łódzkich włókniarkach, Aleja Włókniarek. Także z najlepszych źródeł można posłuchać opowieści o różnych częściach Polski, można posłuchać ludzi mówiących różnymi odmianami języka polskiego. Bardzo, bardzo serdecznie Państwa do tego zachęcam. Jeżeli Państwo chcą się dokładnie zorientować, kogo mogą spotkać w ramach naszego projektu, to wszystkie te osoby są tu przedstawione, zamieszczone są życiorysy osób, także można sobie o nich poczytać. Wydawałoby się rzecz bardzo zabawna, lekka i przyjemna i zabawowa. I mamy nadzieję, że rzeczywiście jest przyjemna, ale oprócz tego Znajdą tu Państwo dużo bardzo, bardzo konkretnych wiadomości i to takich wiadomości, które poznawać mogą bardzo młodzi ludzie, mogą poznawać ich rodzice, wujkowie, ciocie, a mogą również z dużym zainteresowaniem włączyć się w tę zabawę dziadkowie. Tak więc jest to zabawa i sposób na poznanie polskiej tradycji i polskiej różnorodności dla wszystkich pokoleń. Serdecznie zapraszamy.